Witam, Adam Kopeć z portalu Excel i Adam, porada sto dwanaście. Jak zmienić kształt komentarza? Zacznijmy od tego, że będziemy chcieli sobie wstawić komentarz. To jest karta recenzje i tu możemy sobie wybrać komentarz, ale tu jest też skrót klawiszowy Shift F dwa i mamy wstawiony komentarz. Standardowo możemy tu wpisać, tak? I w karcie narzędzia główne są możliwe zmiany w czcionce, czyli możemy sobie tutaj na przykład standardowo zrobić większą czcionkę, pogrubić ją i możemy zacząć pisać dalej. I to już widać te zmiany. Jeśli chciałbyś na przykład zmienić kolor komentarza, czyli tutaj tła, to najprościej właśnie kliknąć tutaj na krawędź i później nacisnąć kontrol jeden. Tu mamy bardziej zaawansowane opcje dotyczące formatowania komentarzy. No i tu na przykład jest opcja kolory i linie, wypełnienie. Możemy sobie nadać na przykład taki bardzo żółty i tu już zmieniliśmy kolor tła komentarza. Ale co jeśli chcesz zmienić kształt komentarza? Nie ma w Excelu dwa tysiące dziesięć takiego bezpośredniego dojścia. Trzeba sobie dołożyć odpowiedni guzik. Wchodzimy na tutaj kartę naszych dodatkowych przycisków, klikamy i wybieramy opcję zastosuj pasek narzędzi szybkiego wybierania. Tak? Zamiast popularnych wybieramy sobie wszystkie polecenia i teraz musimy znaleźć odpowiednią opcję. Ta opcja nazywa się zmień, czyli zaczynamy od Z, no i jedziemy, aż znajdziemy zmień. Mamy tu bardzo różne zmień. O, i to jest zmień kształt. Tak, dodajemy sobie do paska, zatwierdzamy OK i ona standardowo jest wyszarzona. Musimy sobie wejść w edycję naszego komentarza, Shift F dwa znowu i teraz jak klikniemy sobie na krawędź, ta opcja zaczyna być aktywna i możemy sobie tutaj zmienić na dowolny z tu występujących. Załóżmy, wybierzemy taką wstążkę. Czasami tutaj właśnie będzie potrzeba odpowiednio dopasować rozmiar komentarza, tak po zmienionym kształcie, żeby cały tekst się zmieścił. Subskrybuj kanał po więcej porad i informacji na temat Excela.